Nazywam się Agnieszka Burzyńska, to jest program Fakt Opinie. Moim Państwa gościem jest Julia Pitera, europoseł Platformy Obywatelskiej, Koalicja Europejska. Czy dołączy Pani do chóru?
Dzień dobry.
Dzień, a, dzień dobry. Czy <laughs> raz jeszcze, bo przed chwilą żeśmy się widziały na zajawce.
<laughs> Raz jeszcze.
Dołączy Pani do chóru śpiewającego dziś. Grzegorzu, nic się nie stało, nic się nie stało.
Nie, dlatego że uważam, że każda partia polityczna po każdych wyborach, wszystko jedno, czy one są wygrane, czy one są przegrane, to nie jest ważne, jaka jest teoria. Musi zrobić podsumowanie kampanii, bo rzeczy, które były dobre, będą warte powielenia w następnych kampaniach.
A co było dobrego?
Rzeczy, które... No, ja nie wiem, pani redaktor, ponieważ ja miałam wyłącznie ogląd tak naprawdę Warszawy i Mazowsza, więc ja nie umiem powiedzieć, co było.
A co było złego?
No, mam wątpliwości co do układania list, mam wątpliwości co do terminu zamknięcia tych list. Proszę zwrócić uwagę, że
Ale to przez to, że pani się na nich nie znalazła?
nie, dlatego że ja powiedziałam już dawno, parę miesięcy temu, że nie będę w tych wyborach startowała i, i że na jednej kadencji kończę swój europejski mandat.
No to co było złego?
Natomiast no, to chociażby, że moi koledzy tak naprawdę nie wiedzieli do miesiąca przed wyborami, czy będą na listach wyborczych, czy w ogóle ich nie będzie, a jeżeli będą, to na którym miejscu. A więc nie mogli przygotować plakatów, nie mogli przygotować ulotek i nawet bez plakatów i ulotek nie bardzo mogli ruszyć w teren, żeby nakłaniać ludzi do głosowania. O tym powiedziała zresztą szczerze Róża Thun na swoim spotkaniu z mieszkańcami, ale to nie był tylko jej problem.
Ale co sugeruje pani, sugeruje pani, że niektórzy byli faworyzowani?
Ja nie, nie, po prostu nie było zamkniętych list. No przecież prawdę powiedziawszy, Andrzej Halicki, dwójka w Warszawie, jeszcze na zebraniu regionu mazowieckiego mówił o sobie jako dwójka na Mazowszu. W związku z tym tak to wyglądało. Ja, pani redaktor, zajrzałam do swoich notatek z kampanii w dwa tysiące czternastym roku i ja swoją kampanię zaczęłam czwartego marca dwa tysiące czternastego roku. Wybory wówczas chyba były dwudziestego drugiego maja, więc proszę zwrócić uwagę, jak olbrzymia była różnica czasowa. Ile ja miałam czasu, żeby kampanię prowadzić.
Ale pani poseł, jak pani sobie wyobraża to, tą dyskusję z przewodniczącym Platformy Obywatelskiej? Kto pójdzie do Grzegorza Schetyny i powie: Grzegorzu, nie idź tą drogą?
Obawiam się, że nikt, że oczywiście jak zwykle w takich sytuacjach będzie grupa ludzi, która mając krytyczny stosunek raczej będzie milczała bo za moment będą układane listy do Sejmu.
Właśnie o tym chciałam powiedzieć.
No to ja, ale pani redaktor, przecież zajmuje się pani polityką od strony obserwatora od wielu czasu, od długiego czasu, a ja jestem praktykiem polityki od wielu, wielu lat. W związku z tym wiemy, jak ten mechanizm wygląda. Oraz będzie grupa tych, która ma trochę mniej przyzwoitości w sobie, żeby po prostu milczeć, tylko będą, e, prawda, krzyczeć o tym, jak to ci destruktorzy, krytycy e, krytykują, bo przecież wszystko jest okej, nie wiadomo o co chodzi. A to jest pierwszy krok do klęski, jeżeli tak będzie to wyglądało.
A klęska to znaczy?
Przegrane wybory na jesieni.
Jedne.
No, jeżeli tak będziemy wyciągać wnioski z, z tego, co się stało, to, a nie było to do, do, a nie było to do nieprzewidzenia, pani redaktor, bo ja sporządziłam równo miesiąc temu diagram, jak będzie wyglądał wynik wyborów. Prosiłam, żeby szef mojego biura ten diagram schował i wyjął po wyborach. Ja się nie pomyliłam. Dokładnie tak, jak powiedziałam miesiąc temu, tak się stało. Kto dostanie mandat?
Przewodniczący P O mówi z kolei, że to jest dopiero pierwsza połowa meczu i za chwilę wszystko będzie fantastycznie.
Tak, tylko jeżeli ten mecz przegramy na jesieni, bo nie wyciągnie się wniosków z tego, co się stało, to obawiam się, że utrwalimy bardzo władzę Prawa i Sprawiedliwości w Polsce. I to jest tak naprawdę moim smutkiem, bo my tylko mówimy, czy koalicja tak, czy siak, czy owak. Mnie interesują skutki w polityce tego, co się stanie.
Jest jeszcze jeden pomysł na to, aby odnieść sukces na jesieni. Też Grzegorz Schetyna mówi, poszerzymy koalicję o wiosnę Roberta Biedronia, no i już będzie ekstra.
No, to nie jest tak, że pani redaktor, nie, wybory, wybo, wybory nie, nie są sumą elektoratów partii politycznych.
Bo pani tak nie uważa, tylko właśnie dlaczego? Bo im szerzej, tym lepiej.
Ja zwracam uwagę, że elektorat Platformy Obywatelskiej, który żeśmy niestety troszkę wygubili, to jest, to jest klasa średnia i to nie tylko ta wielkomiejska, o czym mówimy, ale to jest ta klasa średnia w mniejszych ośrodkach. To był mój elektorat na Mazowszu, to byli właściciele sklepów, to byli producenci żywności,
I dlaczego? I dlaczego oni nie poszli? Ten pani elektorat nie poszedł.
bo oni są centrowi, jakoś konserwatywni. Jeżeli tak się stanie, że my weźmiemy partię Roberta Biedronia, która moim zdaniem przyszłości w polityce nie ma, to my wiele nie zyskamy, natomiast obawiam się, że stracimy dalszą część tego swojego centrowego elektoratu, tej klasy średniej. Znowu będziemy mieli jeszcze mniej w mniejszych i średnich miastach.
No na razie Robert Biedroń nie chce iść akurat w koalicji z Platformą Obywatelską, ale nie chce też, co ważniejsze, myślę, P S L, czyli ludowcy. Ludowcy mają dość.
Bo oni się tego dokładnie obawiają. Przecież elektorat, panie, panie redaktor, elektorat to jest P S L-u, to jest w ogóle konserwatywny elektorat.
Ale mają rację?
W związku z tym kompletnie sprzeczny z elektoratem Biedronia. Ten, kto myśli, że te elektoraty się zsumują, jest w błędzie. Dlatego, że elektorat P S L-u i elektorat Platformy w jakiś sposób się uzupełniały. Dlatego to była koalicja, która się sprawdzała. Natomiast elektorat Wiosny i elektorat S L D to są elektoraty, które się wykluczają z elektoratem, z elektoratem P S L-u i Platformy. Nie będzie prostej sumy. Wystarczy podliczyć, ile procent miały partie dzisiejszej koalicji europejskiej w wyborach do Parlamentu Europejskiego w czternastym roku, łącznie z Zielonymi i z dawną partią, w której była pani Nowacka, było to pięćdziesiąt dwa i pół procent.
Władysław, Władysław Kosiniak-Kamysz powinien zostać liderem opozycji.
Wtedy.
Taki pomysł się wysuwa coraz częściej na tą kampanię.
Znaczy, pani redaktor, ja rozumiem, że lider jest bardzo ważny. Bardzo cenię pana przewodniczącego Kosiniaka-Kamysza, ale to nie jest moim bólem głowy, nie jest moim bólem głowy to, kto będzie, kto będzie ważniejszym liderem, kto będzie kandydatem na premiera. Moim bólem głowy jest to, żeby, żeby formacja, która staje w, do wyborów, mając Prawo i Sprawiedliwość za swojego konkurenta, przeciwnika, rywala, jak się zwał, tak się zwał, wygrała te wybory. Jeżeli my zaczniemy od dzielenia skóry na niedźwiedziu, nic z tego nie będzie, a my cały czas tą skórę dzielimy.
A będzie pani startowała do Sejmu?
Pani redaktor, nie wiem, jak będę startowała. Znowu, moim bólem głowy nie jest przyszłość.
Znaczy na pewno raczej, na pewno raczej nie z list Platformy Obywatelskiej, bo umówmy się, wszelkie słowa krytyki są, wykluczają kandydowanie.
Wie pani, moim... Pani redaktor, moim, moim bólem głowy nie jest przyszłość Julii Pitery. Ja w Warszawie z trzydziestego siódmego miejsca miałam trzeci mandat w Warszawie w dwa tysiące piątym roku. W dwa tysiące siódmym zrobiłam pięćdziesiąt procent lepszy wynik w Płockim niż miał najlepszy kandydat pan Jasiński. Wygrywałam do tej, zdobyłam mandat do Europarlamentu w okręgu, gdzie nie miało być mandatu dla Platformy.
Dobrze.
W związku z tym to nie jest moja przyszłość. Ja, ja, do, ja że tak powiem, umiem ocenić swój wkład w Platformę i w politykę. Reszta naprawdę.
Dobrze, nie podoba się pani pomysł z Robertem Biedroniem. To jest jeszcze drugi omawiany w Pieczarze, czyli sejmowym gabinecie Grzegorza Schetyny pomysł. Trochę przejęty od samorządowców, czyli wspólna lista stu kandydatów na senatorów. Mówiąc takim językiem Donalda Tuska, ten projekt ma szansę pojechać, czy też nie?
Zależy, jacy będą kandydaci. Znowu wracamy do kandydatów, bo teoretycznie my możemy oczywiście sobie podzielić.
No fajni samorządowcy,
S L D dostanie...
Pytanie, czy ci samorządowcy po pierwsze będą chcieli zrezygnować z swojej funkcji. Jak ja bym była prezydentem miasta, miałabym wątpliwości, czy bym chciała pójść do Senatu. Poza tym bałabym się, że ich miejsce zajmie być może ten z PiSu, który przegrał w poprzednich wyborach, więc byłabym ostrożna. To jest pierwsza rzecz. Druga, niekoniecznie samorządowiec popularny w miejscu X może wygrać do, do Senatu. To nie jest automat. Polityka nie jest automatem. Przestrzegam, muszą być nazwiska, które mogą wygrać wybory.
A dlaczego przewodniczący Donald Tusk wsparł PiS, a nie Koalicję Europejską?
A dlaczego wsparł PiS?
No tak uważa szef ludowców Władysław Kosiniak-Kamysz. Mówi, że wystąpienie Tuska na uniwersytecie bardziej pomogło PiS niż Koalicji Europejskiej. Znaczy chodziło mu przede wszystkim o wystąpienie przedmówcy Donalda Tuska, czyli pana Jażdżewskiego.
Pani redaktor, u mnie w domu było tak, że jeżeli przychodziłam ze szkoły i coś mi się nie powiodło, to mówiłam, kto jest temu winien. I wtedy mi ojciec mówił zawsze tak, złej baletnicy zawadza falbana u spódnicy. Niestety my jesteśmy na takim etapie, że ponieważ nie chcemy podsumować tego, co się stało z politycznego punktu widzenia, to będziemy tutaj upatrywać powodu, tu upatrywać powodu, tam upatrywać powodu.
No dobrze, ale kto powinien być rozliczony?
A ja się pytam, dlaczego, dlaczego Cimoszewicz był pierwszy w Warszawie? Gdyby jedynką w Warszawie była Ewa Kopacz, miałaby dwa razy lepszy wynik, co rzutowałoby na wynik calusieńkiej koalicji na terenie całej Polski.
A pytała pani Grzegorza Schetyny, dlaczego Włodzimierz Cimoszewicz?
Nie, pani redaktor, ja nie wiem, czy ktokolwiek miał szansę spytania kogokolwiek Platformie Obywatelskiej, dlaczego była taka decyzja, ale o tym każdy wie i to było chyba oczywiste, nie dziś, ale już od momentu powstania tej kandydatury, że nasz elektorat...
Czyli wszyscy jak wojsko, po prostu rozkaz i wykonać.
Nie, no po prostu pojawiło się nazwisko, ale skąd, jak, dlaczego, jakie jest uzasadnienie, nikt tego nie wie.
No ale Włodzimierz Cimoszewicz mandat zdobył i z- zrobił nawet tam całkiem niezły wynik.
No oczywiście, mimo, mimo że, no, ja tak powiem, piąty, zważywszy, że miał najbardziej prestiżowy, prestiżowy, prestiżowe miejsce w Polsce, z najbardziej oczekiwanego podmiotu politycznego w Warszawie, to wie pani, osiągnąć piąty wynik w takiej sytuacji to jest marny sukces, naprawdę.
No to dobrze, Grzegorz Schetyna powinien zostać rozliczony?
Pani redaktor, znowu bym nie mówiła, kto, co i dlaczego. Ja oczekuję, że ktoś przedstawi mi wreszcie, dlaczego taki był skutek.
No ale kto, kto, kto ma przedstawić?
Pani redaktor, ja pani powiem tak. Ktoś powinien przede wszystkim powiedzieć, jakim językiem ma się komunikować Platforma. Jeżeli ja dwa dni temu słyszę koleżankę polityk z Platformy, która mówi, że PiS dał Polakom łapówkę w postaci większej emerytury, to ja chciałam tej koleżance powiedzieć, że tą łapówkę przyjęli również członkowie jej rodziny, którzy być może głosowali na Platformę i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli polityk, używając takich słów, nie rozumie, że obraża Ponieważ łapówka jest...
Oj, bardzo wielu, oj, bardzo wielu polityków Koalicji Europejskiej i zwolenników i autorytetów nie zrozumiało tego.
My musimy, tak jest, tak jest, tak jest. Jeżeli ja słyszę, że na PiS głosował elektorat niepłacący podatków, to ja się zastanawiam, co się dzieje z językiem Platformy.
Pan Bronisław Komorowski. No i co się dzieje?
Więc warto byłoby o tym porozmawiać, bo na pewno nie wygramy wyborów, obrażając wyborców. Nie uda się.
To ja w takim razie, o, skorzystam z okazji, wycofa się pani ze słów, które padły z pani ust w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dla mnie pięćset plus jest pogardliwe, nie wyrówna szans w rodzinie, dając jej drugie pięćset plus.
Ale tak jest.
Powiedziała europosłanka Platformy Obywatelskiej Julia Pitera i nazwała pani wtedy ten pomysł PiS koszmarną obietnicą.
Tak jest. Tylko powiedziałam to o politykach, o politykach, którzy tak potraktowali ten gest, a nie o ludziach, którzy te pieniądze wzięli. Proszę zobaczyć różnicę, pani redaktor. To jest zasadnicza różnica między pojęciem, że ktoś przyjął łapówkę, a tym, że Prawo i, że, że Prawo i Sprawiedliwość zamiast budując, bo ja o tym mówiłam, budując system wyrównywania szans dla ludzi z mniejszych miast, stypendialny i tak dalej, i tak dalej, posuwa się do tego tylko, że daje pieniądze.
Ale one,
To jest różnica.
ale te pieniądze wyrównały szanse.
Być może, tylko że poza tym PiS nie zrobił nic więcej. Nic więcej, pani redaktor, ani nie po poziom szkół nie wzrósł, ani y, nic więcej, ani stypendia nie powstały.
Ale z, ale zrobił coś. Te dzieciaki mają kursy, te dzieciaki wyjeżdżają na, na wakacje. Widać to.
Pani redaktor, ja nie mówię, że nie widać, tylko nie wolno jednocześnie zapominać, że Prawo i Sprawiedliwość dało urlopy dwunastomiesięczne, że, że Platforma Obywatelska dała urlopy dwunastomiesięczne, że Platforma Obywatelska dała przedszkola za złotówkę. Wie pani, że Platforma Obywatelska budowała.
Trzeba było o tym przypominać w kampanii.
A właśnie, i jestem bardzo zdziwiona, że po piętnastym roku po wyborach, kiedy nas pytano, dlaczego nie pięćset plus, moi koledzy nie mówiło o systemie, który stworzyła wcześniej Platforma i utrwaliło się, że Platforma nie zrobiła nic, tylko jedno, jedyne, PiS dał pięćset plus.
To już na koniec. Jest pani zszokowana, że szef fundacji Nie Lękajcie się wymuszał pieniądze od ofiary księdza pedofila i próbował od Tomasza Sekielskiego za udział w tym, w tym filmie.
To jest wielka przestroga dla polityków i dla pani Scheuring-Wielgus, że polityk, angażując się w sprawy ważne społecznie, bo problem jest niebywale ważny, nie może przekraczać pewnej granicy, bo zawsze są jakieś sfery, które nie będą dla tego polityka wiadome, więc trzeba uczestniczyć w rozwiązywaniu problemu, ale poprzez nacisk na instytucje państwa, żeby problem rozwiązały.
Jest gigantyczny.
Nie można się tak strasznie identyfikować z samym problemem, który się próbuje rozwiązać. Przecież co się stało?
Ja przypominam, ja przypominam, że papież Franciszek,
Pocałował w rękę tego człowieka. Przecież gdyby nie było tego wyjazdu, nie było całej tej historii, do tego by nie doszło. W związku z tym problem wymaga wyjaśnienia, ale poseł od tego ma mandat poselski, żeby problem rozwiązywać, rozwiązywać, ale bez tak głębokiego identyfikowania się po jednej stronie problemu. Tego nie wolno robić. Pani Scheuring-Wielgus zapłaci za to trudno, to była jej decyzja. Najgorsze jest, że na tym straci sprawa, która musi zostać rozwiązana.
a pani poseł zapłaci w jaki sposób?
No, troszkę straciła na wiarygodności pani redaktor. No, bardzo mi przykro, ale tak jest. Bardzo wielu polityków, którym zależy na rozwiązaniu tego problemu, będą mieli teraz problem, żeby w to wchodzić tak strasznie głęboko. Dziennikarze będą mieli problem, żeby o tym tak bardzo głęboko pisać. Czyli wysiłek, który był włożony w to, żeby sprawę wyjaśnić, niestety został w części zmarnowany.
I niestety my musimy kończyć. Moim i państwa gościem była Julia Pitera, europoseł Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A my widzimy się za tydzień.